Cześć kochani widzowie. Druga część filmu, którą zapowiadałem z rana. Spróbujemy złapać teraz te dzikusy, ale jak to przebiegnie, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że ich nie uszkodzimy w żaden sposób, ale może być ciężko. Spróbujemy zainstalować kamerę najpierw. I sami zobaczycie, że to już może być karkołomne, bo one są dosyć płochliwe. No ale dobra, powiedzmy, że tak. Mam nadzieję, że to widać jak najwięcej. A teraz spróbujemy je łapać. Spróbuję ich. Mam taką czołówkę, która bardzo intensywnie mruga mocnym światłem i spróbuję ich tak troszeczkę oślepić. Przynajmniej na chwilę, żeby móc ich złapać. Czy się uda, zobaczymy. A, zaraz, bo nie świecę po nich w ogóle. Tego nie chciałem. O kurde. Jest, samiczka jest. Dobra. Dobra, jedna jest. Teraz pan sami. Panie kalifornijski, chodź, chodź pan tu na chwilę. Kubaniec. O, kurde. Jest, dobra. Dobra nasza. No drodzy widzowie, kolejna zagadka dla was. Po co ja przygotowuję to miejsce? Jak myślicie? Zostawię was z tym pytaniem. To było miejsce, gdzie siedziały przepiórki kalifornijskie. A to jest oryginalna funkcja tego przybytku, to jest odchowalnik. I zagadka dla was. Myślę, że to nie będzie żaden problem, bo moi widzowie to bystrzaki i raz, dwa złapiecie, o co chodzi, ale nie powiem wam wszystkiego tak od razu, no musicie się troszeczkę pomęczyć. Aj, tak jak ja teraz. Więc kochani, czekam na komentarze, co ten odchowalnik tutaj będzie przechowywał. Muszę to jakoś ogarnąć, bo się będę z tym męczył do rana. No i kamera poszła w piach. A, za długo mam tą łopatkę tutaj. Co tu będzie?
Nie powiem. Musicie poczekać do jutra. Jakby to zrobić, żeby cała klatka była widoczna? Tak chyba jest widoczna, nie? O, tak powinno być chyba widoczna. Dobra, przymknę na chwilę, zanim ich nie złapię. Dobra, widzowie, pierwszy pan przepiórek kalifornijski. Proszę na nowe miejsce. Troszkę wystraszony. Nie wiem, widzicie go? Mam nadzieję, że tak. Zaraz panią ubierzemy. Jest i pani. I wreszcie, wreszcie nadszedł ten moment, w którym ptaszki są w docelowym miejscu, a przynajmniej w docelowym, póki się nie zrobi ciepło, więc myślę, że do kwietnia gdzieś, może nawet maja tutaj spędzą, zanim pójdą na zewnętrzną wolierę. Piórek troszeczkę poleciało z samca, no bo to podczas łapania się nie da inaczej, troszeczkę mu wypadło, ale myślę, że to nie będzie żaden problem. Pierwsze kupsztale poszły na kuwety, więc kuwety się sprawdzają. No i ptaszki teraz się muszą odnaleźć. Zaraz jeszcze im wstawimy coś do jedzenia. Ale wreszcie będzie sobie można oglądać w całej okazałości przepiórki kalifornijskie. To światełko będzie świecić całą noc. Myślę, że to nie jest jakoś bardzo zaburzające im sen. Zawsze mogą gdzieś w kąt pójść, gdzie troszeczkę słabiej świeci, tak jak tu czy tu. A wreszcie są na swoim. Jutro będziemy jeszcze coś wyposażać mocniej tą klateczkę. Może zrobimy jakieś miejsce na gniazdo. Mam też w głowie jakąś taką małą kuwetę z piaskiem tu dla nich dać. Więc to wszystko jutro. No, teraz tylko czekamy na jajeczka. Może z tej strony jeszcze ujęcie? O, może wodę znajdą za chwilę. No dobra, dajmy im się odnaleźć. Kochani, miłego wieczorku życzę. Trzymajcie się. Widzimy się jutro. Mam niespodziankę. Cześć.